No siema, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj sobie znajdziemy chyba szósty już ten właśnie następną część, tylko musimy sobie pierw znaleźć tą poprzednią. Ona jest blisko mnie, ona jest tutaj, więc spoczko. Dobra, mamy ją i teraz prawdopodobnie będzie to drugie czerwone. Zobaczmy, jaki jest quest, bo jest 18:01. Jest destroyed 100 tree, więc musimy sobie tutaj trochę pobić, bo no jakbym to wcześniej w sumie zrobił, to by się udało wcześniej troszkę. Więc no niestety musimy sobie tutaj trochę pobić. W tym czasie możemy sobie tutaj odebrać jedno. No i gdzie jest drugie? Tu jest drugie, więc sobie tutaj odbieramy. No i niestety musimy zniszczyć 150 drzew. Jak widzicie, trochę to mi zajmie, ale no niestety będziemy musieli trochę poczekać, więc film po prostu leci troszkę później. I wczoraj też nie było filmu, gdzie jest ogólnie ta część, bo miałem wam nagrać, kiedy to naprawią, ale jednak wam nie nagrałem, bo nie miałem totalnie czasu. Więc widzimy się chyba wtedy, kiedy zepsujemy te 150 drzew. Mamy tutaj tyle, więc no troszkę będziemy musieli poniszczyć, ale te z pierwszego świata to tutaj mi się przydadzą. Więc <laughs> zobaczymy, co ja tu mam jeszcze. Dobra, to nieważne, więc będziemy zaraz się widzieć, a ja przypominam wam, że za niedługo startuje moja nowa gierka na Roblox, czyli Farm Race. A o co będzie chodzić w tej grze, będziecie mogli się dowiedzieć na Discordzie, po co jakiś czas. Tak naprawdę tam macie wszystkie liki, więc możecie wbić. A ja biję sobie te drzewa. Widzimy się u mnie za jakieś 3 czy 5 minut może. A u was to będzie sekundeczka, więc zaraz widzimy się. No i dobra, udało mi się to zrobić, ale niestety jest już 15 po. No i mogę sobie to wcześniej sobie zrobić. Time to open some eggs, czyli to przy jakimś jajku. No i już to widać, że to jest tutaj. Tutaj widzowie to jest, więc jak chcecie sobie to zdobyć, to macie tutaj. Pewnie już widzieliście u innych twórców, niestety u mnie pojawiło się to później. No ale dobra, jak wam się spodobał ten krótki odcineczek, sorry, że dzisiaj nie było około 16, też nie miałem czasu, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem, wbicie na Discorda. No i co, widzimy się jutro. I co, nara widzowie!